Szklana pogoda. Dalej nie pamiętam. Ale ta piosenka jest starsza ode mnie, więc... A ja już osiemnastu lat nie mam, przysięgam. Wiem, że wyglądam, ale nie mam.
Já, tuttugu og sjö sekúndur eftir.
Mhm. Ég bara reyni Berjasaft. Ég Í brjálaður svipinn.
Ég veit þetta ekki að syngja, sko. Ég syng bara eitt, sko, þannig að
Uh, ætti kannski að ríma, veit það ekki.
Bíða um
Ég held að sé, ég held að sé Tóps.
Tópas.
Strákarnir sögðu það.
Gott og vel. Kíkjum aðeins á þetta. Sko, þarna leið er sannarlega svona.
Szkło.
Þó þetta sé alls ekkert eins og þetta sé. Þetta er dálítið.
Við þurfum ekki að vita hvað er rétt.
Cera mi się trochę pogorszyła, bo zaczęłam używać retinolu. Góðan dag frá Íslandi. Moi kochani, czyli dzień dobry z Islandii. Będę robić owsiankę, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. I owsianka taka pieczona to jest ostatnio moje... Kurwa. Owsianka to jest ostatnio moje ulubione mm, śniadanko. Tylko zrobić troszkę dużo. I to jest moja blacha, gdzie taka w takiej wielkości. Znaczy mam nadzieję, że tyle, że uda mi się ją całą zapełnić. Yy, dobra, mąka to niech będzie syrop klonowy, chociaż pewnie to koło klona to nie stało. Wczoraj z Damianem mieliśmy wolne, ale nigdzie nie byliśmy, tak konkretnie, znaczy byliśmy w mieście Akureyri, drugie co do wielkości miasto w Islandii, i załatwialiśmy sobie po prostu, czekajcie, i załatwialiśmy sobie konto w banku, które w końcu mogliśmy otworzyć, bo dostaliśmy islandzki PESEL, czyli kenitale. I no, więc byliśmy w sprawach urzędowych, byliśmy na zakupach. Dużo osób się ze mną kontaktowało na Instagramie. Tam głównie to byli moi znajomi, więc... No ale wy też możecie się kontaktować ze mną. Ja odpisuję wszystkim. Już wracając, to moi znajomi właśnie pytali, że jak tam, że jak się żyje i w ogóle. Muszę powiedzieć, że jestem tutaj trochę za krótko, żeby tak, wiecie, się y, tutaj rozpowiadać o tym, jak się tutaj żyje w ogóle. Ale niektóre y, rzeczy możemy przedyskutować. No więc czy mi się podoba? No na razie ciężko powiedzieć. No jest tu dużo różnic e, związanych, e, jest tu dużo różnic między Anglią a Islandią i oczywiście Polską, chociaż w Polsce ja dawno nie mieszkałam, więc ja już nie pamiętam, jak to jest. Nie wiem, jakie są ceny, nie wiem, jak się tam żyje i więc ja tego nie pamiętam, więc porównuję sobie to z Anglią. Największy, największy zawód, jaki miałam, to oczywiście zawód jedzeniowy, ale zaraz Wam powiem, o co mi chodzi.
Ja po prostu się załamałam. Kupiłam brokuła i co się okazało? Ten brokuł jest obrzydliwy. Ja kocham brokuły. I ja chyba, to już chyba nie będzie moje ulubione warzywo, jak ja tu będę mieszkać. Naprawdę, nie wiem, myślałam, że wzięłam jakiś ferelny czy coś, ale ja kupiłam je dwa. I jeden i drugi, one były obrzydliwe po przygotowaniu. No, ale koleżanka poradziła, że może mrożon, mrożony będzie lepszy. Ja mam do sklepu, supermarketu jakieś osiemdziesiąt pięć kilometrów stąd, więc jak ja weźmę, wezmę coś mrożonego, to to się rozmrozi po drodze, więc no na razie to odpada na ten moment. Nie wiem, czy kogoś to interesuje, ta moja owsianka, ale dodałam y, płatki owsiane, mleko, y, te blueberry, no, jagody, czy borówki, y, czekoladę gorzką, bo ja słodkiej to nie. Jestem już stara baba, więc teraz będziemy rozbijać banana, mielić go. Także to był mój największy zawód. E, tutaj na razie. Pewnie będzie ich wiele, ale no. Największe zaskoczenie natomiast... Czekajcie, walczę z tym bananem. Największe zaskoczenie to zaufanie do ludzi. Tutaj moja szefowa nawet nie widziała mojego prawa jazdy. Ja mogłabym okłamać, że mam prawo jazdy. No, jeżdżę jak jeżdżę. Może podejrzewa, że okłamałam, ale wiecie, o co chodzi. Yy, nie chciała, co jest właśnie, to jest akurat zaskakujące, yy, zaświadczenia o niekaralności, bo tutaj jest to bardzo popularne, że yy, pracodawca chce zaświadczenie niekaralności. My z Damianem oczywiście mamy, jesteśmy czyści i mamy to zaświadczenie z Polski i też oficjalne z Anglii, bo mieszkaliśmy też w Anglii trzy lata, więc także no, no tutaj akurat tego nie chcieli, ale wiem, że w innych miejscach na Islandii oni tego potrzebują, więc jak wyjeżdżacie, to sobie załatwcie. No i oczywiście trzeba przetłumaczyć na angielski. Przynajmniej. E, także to, to na razie tyle z wielkich zaskoczeń i z zawodów, jakie tu mnie spotkały. Na inne rzeczy byłam przygotowana, bo oczywiście ja robiłam research, tak? Dużo czytałam o Islandii, na przykład to, że woda tutaj śmierdzi jak zgniłe jajo, no to o tym wiedziałam. Śmierdzi dlatego, że ma dużo siarki w sobie. I po prostu gorąca woda tutaj jebie jak skurwysyn. Yy, mam nadzieję, że da się do tego przyzwyczaić. Ja jeszcze się nie przyzwyczaiłam. Chociaż da się żyć z tym, no trudno, no takie życie. Ale co jest najlepsze, ta woda, ona nie jest w ogóle podgrzewana. To znaczy, ona jest już prosto spod ziemi gorąca. Więc to jest takie, wiecie, dla mnie, dla osoby z, ze stałego lądu, <laughs> no i z Anglii, gdzie tam jest kurwa wszystko zacofane. Dobra, teraz jaja.
Wczoraj się poryczałam, bo nie umiałam zaparkować dobrze. Ale mam nadzieję, że to przyjdzie z czasem i że się nauczę parkować, ponieważ jak dobrze wiecie, a może i nie, ale <clears throat> ja zdałam prawo jazdy i ja od razu wyjechałam z domu rodzinnego do Anglii. I tam nie jeździłam w ogóle, więc jak tu przyjechałam i zaczęłam jeździć autem, to tak jakbym dopiero zdała prawo jazdy. Tak mi się wydaje, że to jest, jest na tym samym poziomie, to taki świeży, właśnie taki świeżak, co dopiero zdał prawo jazdy i on będzie jeździł, on będzie się uczył jeździć. Także mam nadzieję, że wszystko przede mną. Z wiekiem, jak się starzejemy, to się coraz trudniej nam przychodzi nauka, ale mam nadzieję, że no dwadzieścia siedem lat to nie jest chyba za dużo, żeby się nie nauczyć jeździć. Ale wiecie, w takich trudnych momentach zawsze przypominam sobie swoją ciotkę, która zdawała prawo jazdy chyba z dwadzieścia razy i w końcu zdała tam za tym dwudziestym którymś, więc jak ona jeździ, to ja też mogę. Najbardziej przerażają, przeraża mnie jeżdżenie w mieście, ale ogólnie tutaj to taki plus, że bardzo mało ludzi tu mieszka w tym mieście, w Akureyri. I, <clears throat> I że tak mało ludzi mieszka, to jest mały ruch na ulicy i to jest super plus. No. I mamy też automat. Znaczy to nie jest moje, to nie jest moje auto. Yy, ja jeżdżę autem z pracy. My się zapisujemy na taki grafik, co kiedy sobie bierze. Yy, I ten. I mamy. I to jest automat, więc zajebiście. I stwierdziłam, że ja już nigdy w życiu nie, nie wsiądę do manuala, bo to jest po prostu niemożliwe, żebym ja jeździła manualem. Nienawidzę sprzęgła i żalu. Kochani, słuchajcie, chodzi pogłoska, że jestem boska. Nie no dobra, <laughs> słuchajcie, schodzi pogłoska, że niedługo będą wybory. A co za tym idzie, musicie się kurwa bardzo mocno skupić. I pewnie sobie pomyślicie, czekajcie, muszę się skupić przy tym. To jest ciężkie. I możecie sobie mówić,
Że dobra, Anka, bo ty mieszkasz za granicą, chuj cię to obchodzi, na kogo ja głosuję. Ty nie mieszkasz w Polsce, więc tak w ogóle nie powinnaś głosować.
ale słuchajcie, w tym kraju, czy w Polsce, w Polsce mieszka jeszcze moja mama, mieszka jeszcze moja siostra. No i w sumie tak sobie pomyślałam, był jakiś powód, dla którego wyjechałam z Polski, tak? Ja bym chciała może kiedyś do tej Polski wrócić, jakby było tam fajniej w ogóle, nie? To jest dobre słowo. Czasami sobie fantazjuję, że wracam do Polski, jest tam fajnie i nie trzeba nigdzie wyjeżdżać za granicę, żeby godnie żyć, żeby, żeby, że łatwiej się, łatwo się żyje i w ogóle. Czasami to są takie moje fantazje.
Erotyczne. <laughs> Zastanówcie się, jaką przyszłość dla siebie wybieracie. No nie wiem, no ale coś musi, musi coś ruszyć do przodu. Nie chcemy chyba, nie chcecie chyba żyć z PiSem do końca życia, tak? Trzeba jakoś, w jaką stronę trzeba iść. Oto moja owsianka, tak wygląda. Ona się pięknie upiecze. I podzielę ją sobie na, czekajcie, na raz, na sześć części i będę miała sześć śniadań. Nie, widzicie, główka pracuje. Tak się kurwa żyje na... Tak, tak się kurwa oszczędza. <laughs> Mówi się, że jak ci się nie podoba pogoda na Islandii, to poczekaj pięć minut. Ale już dzisiaj padało, już świeciło słońce. Teraz tu jest pochmurno. Pewnie zaraz znowu będzie padać. Słuchajcie, ale bywały dni, i to mnie też zaskoczyło. Bywały dni, gdzie cały dzień było słońce i było fajnie. Nie było jakoś super upalnie, ale było słońce, było, wiecie, tak przyjemnie, było czuć wiosnę, czy tam lato, bo tylko tutaj mamy lato i zimę. E... <clears throat> Ostatnio padał śnieg. E, było śmiesznie, ale ja pamiętam, że w Polsce w maju też śnieg spadł raz, więc to nie było dla mnie zaskoczenie. Wyglądam okropnie dzisiaj. Ja pierdolę. Co to jest? To jest bekon. Bekon jest misiem z dyskontu i przyjechał z nami z Anglii. W ogóle pokażę Wam coś. Mam pocztówki do wysłania. Znaczy nie dla Was. Jak będziecie chcieli, to dajcie znać. To yy, ja tu mam sklep niedaleko yy, z pamiątkami i będzie może, będę mogła Wam wysłać. Tu mam parę y, pocztówek, które muszę wysłać do mamy, do siostry, do kuzynki, do Damiana rodziców też musimy powysyłać. E, no. I pokażę Wam jedną. Nie chcę wszystkich zdradzać, bo nie chcę, żeby widzieli, jakie ten. Ale na przykład taka. To jest y, pocztówka właśnie z tego, z tego jeziora. To jest to jezioro. I to są te pseudokratery, które ostatnio widzieliśmy na y, spacerze ze mną. A jeśli wy chcecie, to napiszcie mi gdzieś tam, żebym wiedziała. To zrobimy jakiś konkurs.